I ruszyły! Piękny start. Tam stara się wyjść na prowadzenie Kasir Al Khalediah przy bandzie, ale tam Cekur mocno idzie w cuglu i chyba prowadzi. Tam blisko jest Wasilew, Kasir Al Khalediah. Następnie blisko jest Addis, na ostatniej pozycji galopuje Amarantka, a na przedostatniej Fasan. Pozostałe mocno zgrupowane wejście w zakręt i prowadzi Cekur. Kasir na drugiej, po zewnętrznej Zalbach, tam jest tam Wasilew. O Jezus kochany, przewrócił się, spadł z konia. To było z Windera na samym zakręcie jeździec. O Boże kochany. Prowadzi dwa kilometry, prowadzi Kasir, ale widzę, że nic się nie stało, że jeździec się podniósł. Proszę Państwa, proszę się niepokoić. Życie jeźdźca jest najważniejsze. Dwa kilometry do celownika, prowadzi Cekur, na drugiej pozycji galopuje Kasir Al Khalediah, na trzeciej pozycji jest Addis, tam bardzo blisko jest również Wasilew, jest Zalbach, jest Firo i jest Hyyaf Al Khalediah. Na ostatniej pozycji galopuje Amarantka, przedostatni jest Germanio, trzeci od końca Fasan, a czwarty Prince Kalipo. Pozostałe mocno zgrupowane. I za chwilę tysiąc czterysta metrów do celownika. Cekur, Kasir, Firo, Wasilew, następnie Addis, to jest taka czołówka, ale wszystko razem Zalbach, następnie Czarhun, tysiąc dwieście metrów do celownika i nadal Cekur na prowadzenie. Cekur, Kasir, Firo, Nes, Wasilew plasował się na drugiej pozycji, na trzeciej Kasir, Firo, Nes, następnie Czarhun, tam jest również blisko Hyyaf. I dziewięćset metrów do celownika. Cekur, Wasilew, Kasir poprawił na piątą pozycję Hyyaf Al-Khalediah, ale stawka, ta czołówka bardzo, bardzo mocno zgrupowana. I tam na końcu Amarantka jest, ale już się zbliżyła, tutaj poprawiła razem z Fasanem i wyjście na prostą sześćset metrów do celownika. Nes największym polem wyprowadza Cekur i Wasilew. I Cekur ma przewagę na razie, ucieka. Cekur jest na czele. Rozpoczynają finisz Hyyaf Al-Khalediah, rozpoczyna finisz Pirat, Firo, Kasir się doskonale broni, ale tutaj zaczyna mocno finiszować Hyyaf Al-Khalediah. dwieście pięćdziesiąt metrów do celownika i Hyyaf Al-Khalediah chyba jest na pierwszej pozycji. Czarhun dwieście metrów do celownika się włącza, ależ nieprawdopodobna walka. Hyyaf Al-Khalediaha przy bandzie Czar-Hun, ale Hyyaf chyba będzie lepszy. Proszę Państwa, i wygrywa Hyyaf Al Khalediah, Czar-Hun, Pirat, Belos, Prince Kalipo, Cekur, Kasir, Fassan, reszta.